Witamy w kolejnym odcinku repertuaru i jak zwykle zapraszamy do zapoznania się z najciekawszymi propozycjami, które przygotowaliśmy na jutro. Rozpocznij swój tydzień od muzyki na naszej antenie. Już od 6 rano zapraszamy na Muzyczne Lato z TVR, podawkę pozytywnej energii, która wprowadzi Cię w wakacyjny nastrój na cały dzień. Muzyczne Lato z TVR to największe hity i potężna dawka pozytywnych wibracji. Muzyczny poranek z TVR. O 6 Muzyczne Lato z TVR. Nieco później, bo już o 10 zaczynamy Populistę, czyli zestawienie najbardziej tanecznych przebojów z całego świata. Populista to gwarancja najlepszej zabawy, o którą zadbają najbardziej znani artyści. Muzyczny poranek z TVR. O 10 Populista. Od 18 zapraszamy na ryby. Zaczynamy od programu Wędkowanie bez granic, w którym to wraz z załogą Energofish poznasz przeróżne techniki stosowane przez doświadczonych wędkarzy. Dowiesz się, jak przygotować zanętę, jak przewidzieć, gdzie i kiedy spodziewać się brania, a nawet jak właściwie dobrać ciężarki. Czas dla wędkarza w TVR. O 18 Wędkowanie bez granic.